SWD Production.
Kurwy jebać, policji nigdy nie bać się. U nas tu nie ma przebacz się. Każdy se pływa w stresach, man. Każdy tu pływa w trawie. Każdy se pływa w koksie też, bo mamy tu bezprawie. Co ty koluniu w ogóle wiesz?
Jak ty non stop legale, ale najwięcej ciągle wiesz. Poza mym kurwa światem nigdy nie uronię nagich łez. Nigdy ich nie zostawię, bo to jest więcej, mniej i mniej. Palę boba w Iranie, zerwałem go z krzaka jak bez. Robi zdjęcie lustrzanka, mówisz mi o maczanie. Są napisy na klatkach i niech tak już zostanie. 9-6 moja marka, młody biznes mam w planie. 40 baniek to jadka, dla wrogów na zawsze amen.
Kurwy jebać, policji nigdy nie bać się. U nas tu nie ma przebacz się. Każdy se pływa w stresach, man. Każdy tu pływa w trawie. Każdy se pływa w koksie też, bo mamy tu bezprawie. Co ty koluniu w ogóle wiesz? Kurwy jebać, policji nigdy nie bać się. U nas tu nie ma przebacz się. Każdy se pływa w stresach, man. Każdy tu pływa w trawie. Każdy se pływa w koksie też, bo mamy tu bezprawie. Co ty koluniu w ogóle wiesz?
Bardzo kochali na dnie, na górze nienawidzą mnie. Bracia skaczą do gardeł, kiedy chodzi o interes. Jeśli kiedyś spadnę, kto będzie, żeby mnie podnieść? Każdy brat chce dużo jeść, co dzień piekę nowy chleb. Hier j'étais vendeur de 10, aujourd'hui de disques. Demain je suis agent immobilier, je fais que grossir ma quicheta. Spełniam marzenia jak dżin, chuj mnie obchodzi twój film. Jestem wszędzie jak pour la famille je fais.
Kurwy jebać, policji nigdy nie bać się. U nas tu nie ma przebacz się. Każdy se pływa w stresach, man. Każdy tu pływa w trawie. Każdy se pływa w koksie też, bo mamy tu bezprawie. Co ty koluniu w ogóle wiesz? Kurwy jebać, policji nigdy nie bać się. U nas tu nie ma przebacz się. Każdy se pływa w stresach, man. Każdy tu pływa w trawie. Każdy se pływa w koksie też, bo mamy tu bezprawie. Co ty koluniu w ogóle wiesz? Co ty koluniu w ogóle wiesz?
Butelki na głowie.